Obraz Dorota to obraz z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. To obraz z cyklu dyplomowego.
Tak, w siedemdziesiątym roku robiłem dyplom w pracowni Eugeniusza Ejbisza i to był taki klasyczny portret, prawie że renesansowy, z podmalówką sepiową, a później nakładałem olejne farby, takie laserunki olejne.
To bardzo nietypowe dla pana. Zazwyczaj na przykład podróże autostopem maluje pan taką szybką, sprawną ręką, a tutaj mamy do czynienia z taką wyrafinowaną techniką.
No, chciałem się tak zabawić, poza tym y, moja szwagierka Dorota Gierzyńska, y, wtedy siedemnastoletnia dziewczyna, dziewczynka, która była w liceum architektury, e, chciała trochę zarobić i, i pozowała przez pół roku do tego portretu.
A skąd na obrazie wzięły się psy?
Ten obraz na dyplom wyglądał bardzo przyzwoicie i normalnie, a później po, nie wiem, trzech latach jeszcze doszedłem do niego, domalowałem psy, chciałem dać jakąś, jakąś narrację, jakiś wydźwięk polityczny. Ona na przykład trzyma tutaj taki, taki kij, siedemdziesiąte lata, siedemdziesiąte lata, siedemdziesiąte pierwsze, właśnie początek lat siedemdziesiątych, wszyscy pamiętali wypadki, wypadki grudniowe w Gdańsku i ja próbowałem tutaj przemycić jako, jak, jakieś, jakieś, jakieś polityczne historie. Oczywiście następna faza tego obrazu była taka, że go zupełnie zamalowałem i właśnie namalowałem nad nim podróże autostopem, jak, jakieś miasteczko, już nie pamiętam. Później to zmyłem terpentyną i dlatego on ma teraz taką, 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 taką formę bardzo dziwną, że są fragmenty wyciągnięte, są fragmenty przetarte i nabrał taki, taki patyny przez lata. To, to jest obraz historii, on był konserwowany, jest dublowany i wiąże się z różnymi anegdotami. Moi koledzy nawet przychodzili do pracowni, podglądali tę, tę siedemnastoletnią dziewczynę. Ten obraz ma dużo, dużo erotyki.
A co jest najważniejsze w malowaniu portretów, pana zdaniem?
W portrecie musi być idea, idea człowieka albo jego, jego, jego wnętrze. No, bardzo często, bardzo często jest tak, że, że model nie jest podobny do, do siebie na portrecie, ale, ale jest przedstawiona jego, jego dusza i jego osobowość oczywiście.
Jego osobowość.
I to jest ważniejsze, bo osobowość się nie zmienia, a, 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 a facjata się starzeje i się zmienia, a osobowość zostaje taka sama do końca życia.